Następna rzecz. Woda plazmowana. Patent polski. Tutaj widziałem, był z Zdzisiu Oszczęda. Zdzisiu Oszczęda. To jest polski patent. Częstotliwość, jaką trzeba dobrać do rozbijania klasterów wodnych, bo to nie sztuka się napić. Woda to nie tylko H dwa O. Woda się w takie konglomeraty zbiera. Po dwa, pięć, nawet dwieście osiemdziesiąt cząsteczek wody w jeden klaster. I wtedy taka cząsteczka, ona nie przejdzie przez błonę komórkową. W momencie, gdy rozbijamy ten klaster wodny, zostają małe cząsteczki, mal-, malutkie, gdzie tlen singletonowy trzymany przez tą wodę jest przeciskany przez błonę komórkową. Gdzie jest bardzo ważne? Nowotwory. Badania wykazały, że błony komórkowe mają w sobie tak zwane białka integralne. Są powierzchniowe i integralne, czyli tak od jednej strony do drugiej przepuszczają, integralne. Są tak zwane akwaporyny. Nazwa: akwa, woda, poryny, dziura. I okazało się, że komórki nowotworowe mają bardzo dużą ekspresję akwaporyn, czyli jest dużo. Jeżeli dajemy więc tą wodę plazmowaną z rozbitymi klasterami na malutkie cząsteczki z singletonowym tlenem, ten, ta woda przenika przez akwaporyny i rozwala to od środka. Nie wiem, czy pan Zdzisław pokazywał. Nie wiem, czy pan Zdzisław pokazywał, ale tam było, w jakiejś klinice miało być wykonane badanie, zaplanowane na dwa miesiące. Jeśli chodzi o komórki białaczki, po dwóch dniach już nie było co badać. Wszystkie komórki białaczkowe szlag trafił. To nie znaczy, że każdą tak szybko. Nie. Ale jest to jedna z metod. Czy nie jest to sposób na wprowadzenie? I znowu do pani Zalewskiej i tego Schetyny, którzy chcą nam, nie mając pojęcia o medycynie, o nauce, uczyć nas. Jak można w prosty sposób rozpocząć profilaktykę? Szklanka wody plazmowanej dziennie.